Cześć, witajcie! W dzisiejszym filmie chciałbym rozpakować mysz dla graczy, jaką jest Genius Maurus. Genius Maurus jest to mysz dedykowana głównie dla graczy, co można zauważyć po charakterystycznym opakowaniu dla gamingowych produktów Geniusa. Tutaj u góry mamy logo GX Gaming oraz tego skorpiona. W podobnym stylu było zrobione opakowanie głośników, które dostałem do przetestowania jakiś czas temu, czyli Genius SWG 2.1 3000 i właśnie to opakowanie, pomimo tego, że jest dużo mniejszych rozmiarów, jest właśnie zrobione w takim podobnym stylu. Tutaj jest widoczna ta myszka, prezentuje się ona naprawdę na pierwszy rzut oka bardzo fajnie. Od razu widać, że jest to myszka dla graczy i ogólnie z tego, co mi się wydaje, jest dość duża. Ale nie ma co przeciągać, tylko pokażę Wam jeszcze, co jest z tyłu. Mamy tutaj podane takie jakby najważniejsze jej parametry, opisane najważniejsze jej funkcje. Ja Wam powiem tylko, że ma zmienne DPI 450, 900, 1800, 3500 oraz przewód o długości 1,8 metra. Teraz przejdźmy do rozpakowania. Bardziej szczegółowo przedstawię ją Wam w recenzji, a to jest samo rozpakowanie, więc nie ma co tutaj opowiadać o opakowaniu. To pudełeczko jest już puste, więc odłożę na bok. Tutaj mamy instrukcję obsługi do tej myszki oraz płytkę, na której prawdopodobnie będą sterowniki lub jakieś oprogramowanie dodające jakieś tam dodatkowe funkcje czy coś w tym stylu. I tak właśnie wygląda myszka Genius Maurus. Jest ogólnie, muszę przyznać, że takich troszkę większych rozmiarów niż moja poprzednia myszka, ale prezentuje się bardzo fajnie, jest zrobiona w czarnym, takim tutaj błyszczącym kolorze. Tutaj mamy tego takiego charakterystycznego właśnie skorpiona dla produktów przeznaczonych dla graczy od firmy Genius. Prawdopodobnie, z tego co mi się wydaje, będzie on świecił na kolor żółty albo biały.
Tutaj od spodu oczywiście laser i kabelek, przewód o długości 1,8 metra. Jest pokryty takim jakby materiałem, nie jest to guma, tylko po prostu taki materiał. Bardzo fajnie, starannie wykonany kabel, jak również końcówka. Też wygląda na porządną i do tego mamy złoty wtyk. No tak, więc myszka jest rozpakowana, mniej więcej widzicie, jak ona wygląda, jak wyglądało opakowanie. Bardziej przedstawię Wam ją w recenzji, która będzie po prostu jak troszkę poużywam tej myszki, troszkę przetestuję. Tak więc zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!